Siema, witajcie w siódmym odcinku ZagrajmyWorld. Osobą, którą dziś ocenimy, jest użytkownik Skyscraper. Jak to mam w zwyczaju, ocenię najpierw tło, które w tym przypadku jest bardzo słabe. Wygląda na to, że zostało tam połączone kilka tapet pulpitowych. Opis kanału, co tu dużo mówić, jest uzupełniony, czyli informacje o let's playach są. Wystarczy dodać tylko małe info o sprzęcie, chyba że Sky lubi odpowiadać ciągle na to same pytania dotyczące jego komputera. Playlisty są, czyli spokojnie możecie wejść i przeglądać filmy z takich gier jak SWAT 4, Tomb Raider Legenda lub Zax Galaktyczny Wojownik, o której nigdy nie słyszałem. Prowadzi on także serię Minigame, przedstawia w niej, jak to sam określił, małe gry. Materiały wideo to dobra jakość, są w HD, mimo to przy oglądaniu czasem możemy odczuć spadek FPS-ów. Audio. I tutaj pojawia się największy problem. Wyraźnie daje się we znaki harczenie, czasem mniejsze, czasem większe. Przejdźmy do komentarza. Po obejrzeniu kilku let's playów możemy wywnioskować, że jest to człowiek z humorem, nie spina się przy nagrywaniu i podchodzi do tego na pełnym luzie. Co prawda czasem milknie, ale to początki, więc nie ma się co dziwić. Przy rozpoczęciu nowego let's playa stara się nam przybliżyć najważniejsze informacje o danym tytule. Przyszedł czas na ocenę końcową, która wynosi 6 na 10. Dziękuję za obejrzenie, zapraszam Was na jego kanał, link macie w opisie filmu. Serdecznie zapraszam Was do oglądania następnych odcinków naszego programu. Pozdrawiam Was i na razie.